Pan Jacek Olszewski, kierownik WOSiR, witam.
Dzień dobry.
Spotykamy się po raz kolejny na miejskim kąpielisku przy Broniewskiego. To znak niechybny, że inaugurujecie lato.
Tak, za chwilę właśnie nastąpi otwarcie sezonu letniego 2014 na naszym basenie. Także tutaj z tego miejsca chciałbym wszystkich mieszkańców Wielunia zaprosić. W końcu nastały takie pogody, że możemy kąpielisko uruchomić. Także jak panowie widzą, już dobiegają ostatnie takie prace przygotowawcze. Końcówka jest takich naszych remontów i zapraszam wszystkich mieszkańców. Za chwilę basen będzie otwarty.
Przypomnijmy, w jakich godzinach będzie czynny basen.
Tak jak co roku w godzinach 10-18, oczywiście w dni świąteczne, kiedy pogoda na to pozwala. Także zapraszamy w tych godzinach.
Weekend ten zbliżający się będzie pełen słońca, upalnej pogody, więc znakomite będziecie mieć otwarcie.
No tak, mamy nadzieję, że ta aura w ostatniej chwili nie zmieni się, że ta pogoda zapowiadana będzie taka, jak jest planowana, czyli będą tu prawdopodobnie temperatury nawet do 30 stopni. Dlatego no, mam nadzieję, że sporo mieszkańców Wielunia i okolic dotrze do nas na basen.
Ilu ratowników będzie czuwać nad bezpieczeństwem kąpiących się?
No to ratowników, tak jak co roku, to jest przynajmniej 8 musi tu czuwać, w zależności od ilości kąpiących się, ale tak mówię, od 6 do 8 to musi być tutaj codziennie.
Ciężko było z tą obsadą, panie kierowniku, w tym roku, bo kiedyś rozmawialiśmy i mówił pan, że nie jest to takie proste.
No tak, ja to powtarzam, że od tego roku się zmieniły przepisy, muszą być dodatkowe kursy dla ratowników, to znaczy kurs pierwszej pomocy przedmedycznej, czyli KPP tak zwany, który to kosztuje kilkaset złotych, tak samo w zależności od tego, kiedy ratownicy ukończyli kursy, takie typowe ratownicze, to też są pewne zmiany, że ktoś, kto, mówię, ma niepełne jakby takie uprawnienia, to musi jeszcze dodatkowo taki kurs ministerialny skończyć, to również jest kilkaset złotych. Także to wiadomo, że ratownicy tacy sezonowi, no to są studenci czy też uczniowie i nie wszystkich stać na jeszcze skończenie takiego kursu, prawda? Najpierw trzeba się zainwestować, żeby potem można zarobić. No i to te wszystkie zmiany spowodowały właśnie te zawirowania na rynku, że tak powiem, pracy ratowników i było trochę problemów, ale jakoś sobie daliśmy radę i mamy już tak ułożony harmonogram tutaj na basenie, że wiadomo, że nie wszyscy też ci uczniowie, studenci mogą pracować całe wakacje, ale tak już się z nimi dogadaliśmy, że na pewno w ciągu wakacji będziemy mieć tą wystarczającą ilość ratowników.
Basen odświeżony, pomalowany, wyczyszczony, jak również cała infrastruktura, łącznie z toaletami i przebieralniami.
Tak jest, tam tak jak już poprzednio mówiłem, jakiś miesiąc temu, jak tutaj pan redaktor był tutaj na basenie, odświeżyliśmy, odnowiliśmy całą infrastrukturę tak jak co roku, właśnie dodatkowo te toalety nieszczęsne zostały odświeżone, tam drzwi zostały wymienione, które się tam gdzieś nie domykały, prawda, także że myślę, że jest to na tyle już stan zadowalający, że no, mieszkańcy będą w jakiś sposób usatysfakcjonowani. Wiadomo, że nie będą szczęśliwi, bo basen, tak jak mówiliśmy, ma 40 lat w tym roku, prawda, kończy. Także, ale to, co mogliśmy, jak zwykle co roku, odświeżyliśmy, odnowiliśmy. Będzie pewne te zmiany, trochę tych zmian widać, chociażby jak tam naprawa schodów tam przy pergoli od ulicy Broniewskiego, czy też przełożyliśmy chodnik tam, który był strasznie połamany, poniszczony. No takie rzeczy, które dajemy swoimi siłami radę robić, to robimy jak co roku.
Chcielibyśmy także Państwu zwrócić uwagę i polecić, że przy basenie został także uruchomiony nowy punkt gastronomiczny.
Czy może nie tak, że to jest to nowy punkt, z tym, że ten punkt istniał w każde wakacje, ale mamy nowego najemcę, bo do tej pory, no tak prawdę mówiąc, to różnie bywało z jakością usług poprzednich najemców. Raz byliśmy bardziej zadowoleni, raz mniej, no ale teraz, no nie wiem, czy to nie zabrzmi jako reklama, ale najemcą jest taka znana firma Roma, która chyba wszyscy mieszkańcy Wieluniu znają, od lat już działa na naszym rynku. I miejmy nadzieję, że no właściciel lokalu zapewni taki poziom usług, że wszyscy tutaj korzystający z basenu będą zadowoleni.
Panie kierowniku, i na koniec ceny biletów.
No, ceny biletów w stosunku do roku ubiegłego nie zmieniły się, a nawet niektóre zmalały, bo dlaczego? Normalnie te ceny to są tak jak w roku ubiegłym 5 zł ulgowe, 8 normalne, ale w tym roku WOSiR wszedł w programy, które tutaj zostały zainicjowane przez burmistrza w naszej gminie, czyli program dla seniorów 65+ i właśnie posiadacze karty seniora będą mogli skorzystać z biletów właśnie ulgowych za 5 zł. Jak również wprowadziliśmy dodatkowo bilety dla rodzin wielodzietnych objętych programem 3+ i dla tych tutaj uczestników tego programu posiadających oczywiście odpowiednią kartę, tak jak to jest w regulaminie, będą ceny inne, to znaczy się będzie 3 zł dla dzieci i 6 zł dla osoby dorosłej, czyli jest to o 2 zł taniej niż normalnie dla pozostałych użytkowników. Czyli tu jest też zachęta dla rodzin wielodzietnych, żeby korzystały z naszych usług.